No i jeszcze witam jeszcze raz. Także miałem już niby odsyłać Golden Umaxa, ale jest jeszcze jeden dosyć poważny problem, bo jak mi koledzy, no ja już go w ogóle zresztą na pierwszym filmiku go spróbowałem uruchomić, to się nie chciał uruchomić i teraz jest znowu tak podobnie. Jest bez cewki, więc powinno piszczeć, a z cewką powinno działać, ale nie działa. Kolega coś mi tu mówi, że coś tam niby nie styka, ale jednak z tym jest wszystko dobrze, bo prąd poprzez kable dochodzi do płytki. Ale tu jest z czymś jeszcze problem i nie wiem właśnie z czym. Być może jeszcze coś jest uwalone, bo on się czasami, nie zawsze, a jak go się tam włącza, wyłącza, włącza, wyłącza, to tam załapie za 10 czy za 15 razem i działa normalnie. Jeśli się z niego będzie korzystać. I jeśli się go na przykład nie zostawi zbyt długo, no to się normalnie włączy, wszystko działa, ale tego niby wszystko działało fajnie, bo sprawdzałem. No i postał do następnego dnia, jest po prostu wyłączony i już coś nim nie działa. Także się kolegi pytałem, czy on tak miał od samego początku, jak kupił, więc prawdopodobnie tak, więc ktoś sprzedał. Sprzedał mu tego Golden Maxa z jakąś usterką i ta usterka dopiero zaczyna, widzę, wychodzić. No i ładnie, nie będę się z tym męczył, bo na tą chwilę nie wiem, czym to jest spowodowane, bo każdy Tesoro ma na płytce ma swoją taką sekcję od zasilań, albo jest jakaś któraś, coś jest gdzieś może w sekcji zasilania nie działa i któregoś woltażu może nie iść na płytkę i może to nie działać. Czasem się załącza, bo któryś może być jakiś tranzystor czy coś innego uszkodzone i przy którymś próbie po prostu załapie i działa. Więc będzie dalsza analiza, więc nie mogę jeszcze tego gówna, nie gówna, nie gówna. Bardzo dobry sprzęt, tylko nie mogę odesłać w takim stanie. Wydawało się, że wszystko będzie fajnie, że wszystko będzie cykać, ale będę musiał kolejny czas poświęcić. Na tą chwilę nie wiem, czym to jest spowodowane, bo się pierwszy raz w Golden Masku spotykam z taką usterką. Więc najpierw trochę posiedzę na internecie, poszukam, może ktoś coś miał podobnego, może gdzieś ktoś pokazywał, jak to zrobić.
Jeśli nic nie znajdę, no to wtedy może napiszę tam maila do kolegi, może on coś podobnego miał, może mi coś podpowie i doradzi, a jak nie, no to będę musiał szukać usterki po prostu tak w ciemno, bo to nigdy nie jest jednoznaczne, co jest, może być, czym może być, w czym wada. Poza tym, że te Tesoro mają jeszcze taki procesor, układ scalony, więc samego procesora, o, bo mi coś tam przerwało. I mówię, że samego procesor jest wymienialny, ale nie wiadomo. Musiałbym mieć jakieś programatory, srory, programy, żeby w ogóle ten układ scalony sprawdzić, czy on jest sprawny. Bo może, że coś w nim nie domaga i się właśnie dlatego tak dzieje, że przy włączeniu nie zawsze łapie, a to powinno działać. No dobra. Na razie zobaczę, co się da zrobić. Posprawdzam. Bo też się tutaj nie uważam za jakiegoś super majstra, magika, nie wiadomo co, bo nigdy nie wiadomo, co w takim wykrywaczu. Każdy wykrywacz jest inny, inne są wszystko inaczej pobudowane. Największym problemem w tym wszystkim jest, że nie ma schematów <clears throat> do nawet większą połowę wykrywaczy to w ogóle nie są dostępne. Więc trzeba bazować się na jakichś starszych modelach i tam mniej więcej coś tam patrzeć. Także to na razie na tyle. Zobaczymy, co się uda ustalić, czy da się tą usterkę naprawić, bo to jest wedle mnie dosyć poważna usterka, że nie działa. Tak jakby w ogóle nie działał, czy nie buczy, że to po prostu nie działa, nie domaga jakiś prąd, albo nie wiem, może generator nie działa, czy coś w tym stylu. Będzie trzeba zobaczyć w tej chwili, jak uruchamia się, nie działa. Muszę zobaczyć, czy generator generuje przebieg. Ja nie będę na oscyloskopie tego już dokładnie sprawdzał, zobaczę sobie miernikiem i będę wiedział, czy generator działa. Jeśli nie działa, no to coś jest gdzieś coś grubszego. Także zobaczymy, czy mi się uda to naprawić, bo powinno to działać, a nie działa. Także jeszcze taka usterka, która się wydawała być jakimś tylko problemem z baterią, ale to nie jest problem z baterią, nie trzeba tutaj nic dociskać, prąd dochodzi. I no dobra, także ja się rozłączam i zobaczymy, co dalej będzie z tym Goldenem. Fajnie by było, jakby się dało to jeszcze ogarnąć. A jeszcze wspomnę o tej funkcji, bo coś trochę popatrzyłem na internecie. Trochę tam źle potłumaczyłem, bo to trochę zagmatwane. I ogólnie trochę się z tym jeszcze bawiłem i i sprawdzałem, jak mniej więcej to ma działać. Czyli na off to, czyli ta funkcja nie działa, tej dyskryminacji. W lewo jak się przełącza, to pokrętło mimo wszystko dalej działa. I jeśli jest tak skręcone, to z tego co tam pamiętam, powinno wycinać pull-tabsy, czyli te zrywki od puszek, a jak się przekręca w tą stronę, to dalej wycina puszki, te zrywki od puszek i jeszcze dodatkowo wycina nam cynk. Z tego co widziałem gdzieś tam na jakimś filmiku. Czy to tak działa? Z tego co spróbowałem tam się bawić, nie wiem, bo niestety tam co on pokazywał, są u niego trochę jakieś te inne monety, więc może to przy naszych monetach tak do końca nie działać. Także mniej więcej ta funkcja tak powinna działać. Ale czy ona w tej chwili działa tak jak powinno, to nie wiem. Na pewno tam kręciłem się, bawiłem, na pewno wiem, że wycina cynki, oprócz cynku wycina jeszcze coś jakieś tam mniejsze, te właśnie monetki większe są widziane. Także na pewno ta dyskryminacja działa, tylko nie wiem, czy działa tak jak powinna w naszych warunkach. No dobra, to tyle, nie przedłużam, bo muszę się znowu to rozebrać i zobaczyć. Za nas zresztą zanim rozbiorę, to jeszcze trochę na necie posiedzę i może coś się ciekawego dowiem o mniej więcej o tej usterce. No dobra, uciekam i gonię.